Siemaneczko, GEORGE z tej strony, witam Was serdecznie w ciekawostkach o druku 3D. Słuchajcie, niedawno wydrukowałem bryloczki w kształcie filtra stożkowego do samochodu w kolorze czarno-czerwonym, tak jak widać, ale postanowiłem zmienić środek na żółty. I dzięki temu, że moja drukarka ma system druku wielokolorowego, wystarczy, że zmienię w programie z koloru czerwonego na żółty i drukarka automatycznie sobie dobierze filament koloru żółtego i wydrukuje. Zobaczcie, jak to wygląda w programie. I tak się prezentują filterki w kolorze żółto-czarnym. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. Wystarczy, że kliknę ten przycisk Remote Print. Tutaj mam ustawione kolory, czyli żółty i czarny. No i co? Start Print. Wysyła się do drukarki. I tak jak widać, model został wysłany do drukarki. Drukarka zaczyna proces rozgrzewania stołu i dyszy i zacznie drukować. Także co? No, widzimy się za około 4-5 godzin, jak się wydrukują, bo to będzie 10 filterków. Także co? Dla mnie 5 godzin, dla Was chwila. No i dobra, jestem, słuchajcie, po 2,5 godziny, jednak nie drukowały się 5, tylko 2,5 godziny, te 10 bryloczków. No dobra, to co? Zobaczmy, jak one wyszły. Tak one się prezentują. Bardzo fajne. Jakość, tak jak widać, nienaganna. Nie ma tutaj żadnej niedoskonałości. Wszystko wyszło. No co, ja Wam teraz wrzucę przebitkę, dwa obok siebie. Sami porównacie, który wygląda lepiej. Ok, ocencie sami, który Wam się bardziej podoba, czy żółty, czy może czerwony. Powiem szczerze, że ja nie mogę się zdecydować, obydwa wyglądają naprawdę, naprawdę bardzo fajnie.